Właśnie zauważyłam, czytając tę książkę, że pan ma, profesor, wspaniały talent do wyciągania dłoni do swoich wrogów albo do osób, do których pan ma nawet na początku sceptyczne nastawienie co do ich ideologii chociażby i filozofii, którą wyznawają. Jak to się robi, żeby jakoś tak, nie wiem, mieć taki stosunek pozytywny, jak to się dziś mówi, do hejtingu właściwie?
Los tego to sprawił. Bóg czy los chciał, że od młodości miałem do czynienia z wymuszonymi sytuacjami bycia w zbiorowości, bo i w Oświęcimiu, i w konspiracji, w innej zbiorowości, i w powstaniu, i po wojnie dalszej konspiracji, bo w niej byłem do 1945 roku, do jesieni, po aresztowaniu Moczarskiego, który wtedy był moim szefem, 11 sierpnia 1945 się ujawniłem w ramach wtedy istniejącej możliwości. Później ponowne więzienia, 6 lat, raz półtora roku, raz 5 lat, przeszło 5, 6,5 roku i znów zbiorowość, bez przerwy zbiorowość, nie przeze mnie wybrana, ludzi bardzo różnych. Jeżeli się przebywa, je, pije, śpi, wspólnie żyje w jednym murach jednego budynku, a nawet jednej celi z ludźmi z Brygady Świętokrzyskiej, socjalistami, którzy nie chcieli wejść do PZPR-u, z ludowcami Mikołajczyka, z przedwojennymi oficerami, przedwojennymi wojewodami, przedwojennymi starostami, przedwojennymi posłami różnych partii, prawda? Plus partyzantami, plus z chłopami z Kurpiów, prawda? No to trzeba wynaleźć sposób na współżycie, na zrozumienie, na to, że się mówi, tam się empatia, nie empatia, nie wiem, ja nie jestem psychologiem, ale chciałem żyć. I uważałem, że korona mi z głowy nie spadnie, gdyż takowej nie nosiłem, jeżeli złodzieje będą do mnie mówili ty. No to dobrze. No ja się nie wynosiłem. Byłem ty, byłem ja. No i jeżeli kieszonkowiec brał mnie za rękę, ja mam akurat dość szczupłą rękę, wtedy miałem nawet chudą jeszcze i dość długie palce, i tak mówi, i ty z takimi palcami frajerstwem się zajmujesz. Człowieku, my byśmy cię podszkolili. No, przecież to jest czarujące.
To jest dowód jego szacunku, sympatii, zaufania. A z kolei u innych ludzi musiałem sobie zdobywać to zaufanie w sposób naturalny. Po prostu byłem kim byłem, nie przyznawałem się do czego nie chciałem. Miałem krótką pamięć tam, gdzie było dla mnie wygodne. Nie znaleziono przy mnie żadnych dowodów niczego. No dobrze, to mówili, no to swój, to z nim można. Jednym słowem, poprzez praktykę, ciągłą praktykę. A proszę wziąć pod uwagę, że to jest znaczna część młodości. Ja opuściłem ten koszmarny świat, mając 33 lata. 33 lata. Od 18 zacząłem w Oświęcimiu do 34 roku życia, kiedy ostatecznie wyszedłem z więzień, jeżeli nie liczyć internowania. Później, no, po ogromnej przerwie i w innym układzie, i jednak nie to samo, bo nie groziło to życiu. No, miało swoje dolegliwości, ale znowu otwierało niesłychane drogi. No, kto może o sobie powiedzieć, że na jednym korytarzu przebywał z Mazowieckim, z Geremkiem, z Bronisławem Komorowskim, ze Stefanem Niesiołowskim, prawda, z Jankiem Walcem. No kto może powiedzieć o sobie? No może ktoś jeszcze, kilka osób, tak, ale to przecież też wpływało na dalszy ciąg mojego myślenia, działania i metod, bo tam się czułem na Wyspie Wolności.
A jaki będzie tom kolejny, tom szósty tego cyklu? Co tam pan profesor planuje?
No tam będzie, ponieważ to była znajomość nie bardzo długa, ale bardzo ważna, Giedroyć.
A pisał pan tutaj, że nie jeździł pan do Maisons-Laffitte.
Tam będzie, jeździłem, tak, ale jeździłem dopiero późno. Pierwszy raz w życiu osobiście byłem w Maisons-Laffitte w roku 1983, kiedy przybyłem tam po rocznym pobycie w instytucji takiej naukowej Wissenschaftskolleg zu Berlin, w Berlinie Zachodnim, samolotem, słucham, 83.
Wcześniej się pan bał? Ale wcześniej się pan bał jeździć tam?
Przedtem nigdy nie byłem w życiu we Francji ani w Paryżu, a wtedy już byłem, właściwie nie wiedziałem, czy wrócę, czy nie wrócę, byłem z żoną, mieszkałem u Pallotynów w Paryżu, miałem wikty opierunek, jeździłem do Giedroycia, spotykałem się z nim, z panią Zosią Herz, prawda? No, a w Londynie byłem dużo wcześniej, bo w roku 1966 spotkałem jeszcze całą ówczesną żyjącą ekipę od Edwarda Raczyńskiego, Tadeusza Bora-Komorowskiego, Tadeusza Pełczyńskiego, Kazimierza Iranka Osmeckiego. O wielu z nich już pisałem w poprzednich tomach, jeszcze o niektórzy wrócą, a w tej chwili właśnie będzie Giedroyć, będzie Krzysztof Skubiszewski, którego poznałem w roku 1990 w życiu.
Będzie Stefan Meller, też późna znajomość. Będzie rodzina Zagórskich, w bardzo różnych latach łączyły mnie losy, w innych latach z Jerzym, w innych latach z jego bratem Wacławem, który był w Anglii. No, do ostatniej chwili tutaj jeszcze coś się zmienia, bo najbliższy tom jest w tej chwili w trakcie redagowania przez Michała Komara, bo moja technika pracy opiera się o, jak pani łaskawie zauważyła, dość żywą pamięć. Mianowicie naprzeciwko mnie siada Michał, co na mnie działa pozytywnie, bardzo.
No chyba na wszystkich.
Patrzę na niego, on coś rzuca albo wtrąca i to jest nagrywane na taśmie. On te wszystkie taśmy otrzymuje, z taśmy jest to spisane, potem on dostaje powiedzmy 1000 stron maszynopisu, a wydawca mu mówi 350 stron. No i on z tego robi.
Czekamy w takim razie niecierpliwie na ten szósty tom, a jeszcze, ponieważ jesteśmy programem o książkach, muszę pana profesora zapytać, co pan teraz czyta?
Co ja czytam? Ja mam mało czasu na czytanie. Ja właściwie nie czytam literatury pięknej, natomiast bardzo chętnie czytam sobie kawałkami na nowo Lalkę Prusa, bo to jest moja ukochana proza polska, ukochana od szkoły średniej do dziś. Do dziś. Może dlatego, że to jest takie najbardziej warszawska powieść z ważnych powieści polskich. Było bardzo wiele, gdzie wątek jest związany z Warszawą, u wielkich pisarzy, u średnich pisarzy, ale ta jest zupełnie wyjątkowa, jak wiadomo, i uznaję zalety Faraona, uznaję zalety nowel Prusa, ale lalka to jest lalka.